Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Videotesty, a dzisiaj przetestujemy najnowszego laptopa gamingowego Lenovo Y siedemset. Zapraszam serdecznie do oglądania. Lenovo Y siedemset wyposażono w najnowszy procesor Intel Skylake i siedem sześćdziesiąt siedem zero zero H Q, który zapewni naprawdę najwyższą wydajność w grach. Znajdziemy tutaj także osiem gigabajtów pamięci wbudowanej D D R cztery oraz kartę graficzną Nvidia GeForce dziewięćset sześćdziesiąt M z wbudowaną pamięcią dedykowaną dla tej karty graficznej cztery gigabajty G D D R pięć. Jest to naprawdę bardzo fajny zestaw, który zapewni nam idealne możliwości, jeżeli chodzi o rozgrywkę. Mamy tutaj również ekran, matrycę I P S podświetlaną diodami L E D o przekątnej siedemnaście i trzy dziesiąte cala. Więc jest to spory sprzęt dla prawdziwych graczy. Procesor tutaj zastosowany ma częstotliwość taktowania dwa i sześć dziesiątych gigaherca, a ta częstotliwość w trybie turbo wzrasta do trzech i pół gigaherca. Co ważne, mamy tutaj także do czynienia z technologią Hyper-Threading, czyli specjalną technologią Intela, która w zasadzie podwaja nam ilość rdzeni, czyli tak naprawdę mamy tutaj cztery rdzenie, ale osiem wątków, co jeszcze o wiele, o wiele przyspiesza pracę nam naszego systemu. A jeżeli chodzi o pamięci RAM, to taktowane są one zegarem dwa tysiące sto trzydzieści trzy megaherce. Jest to oczywiście standard D D R cztery, co zapewni naprawdę wysoką, e, jakość rozgrywki poprzez bardzo szybki czas reakcji naszego komputera. Firma Lenovo zadbała także o inne zastosowania multimedialne, dlatego na pokładzie tego laptopa znalazła się naprawdę fajna bateria. Bateria o pojemności, która pozwala nam na pracę nawet do czterech godzin. Jak na taki ekran, jaki tutaj znajduje się, czyli siedemnaście i trzy dziesiąte cala Full H D, jest to całkiem dobry wynik. Mamy także ciekawą klawiaturę z bardzo odpowiednim skokiem jak dla gamingu i innych zastosowań multimedialnych. Jest ona podświetlana bardzo fajnie, agresywnie na czerwono. No i oczywiście są także głośniki, które grają bardzo wyraźnie, bardzo głośno i jest tutaj bardzo fajny bas, bowiem są to głośniki marki J B L właśnie z wbudowanym subwooferem, który pozwala nam na rozgrywkę w dobrej jakości, ale także słuchanie muzyki czy oglądanie filmów. Oczywiście dla rozgrywki, na przykład w C S G O, najlepsze będą słuchawki. Jeżeli chodzi o złącza, jakie znalazły się na pokładzie tego laptopa, to mamy tutaj dwa porty U S B trzy jeden generacji pierwszej, jeden port U S B dwa zero, mamy także gniazdo na karty pamięci S D, mamy zabezpieczenie Kensington Lock, mamy wyjście Ethernet oczywiście przeznaczone dla graczy, mamy także mini jacka audio słuchawkowo-mikrofonowego, no i oczywiście wyjście H D M I, jeżeli chcielibyśmy obraz streamować na przykład na telewizor czy na dodatkowy monitor. Także myślę, że jeżeli chodzi o zestaw złączy, tutaj Lenovo zadbało i wszystko wygląda naprawdę bardzo dobrze.
Jak widzieliście, Lenovo Y siedemset poradził sobie bardzo dobrze zarówno z Wiedźminem trzy, jak i z C S G O, jak i z Dying Light, jak również z The Division. Także jest to zdecydowanie laptop gamingowy przeznaczony do rozgrywki w tych najnowszych, najświeższych tytułach i świetnie właśnie sobie z nimi radzi pod względem ilości klatek na sekundę. Co ważne, również kultura pracy stoi na bardzo wysokim poziomie. Ten laptop nie jest zbyt głośny. Tutaj zdecydowanie powinniście być zadowoleni. Najważniejsze cechy tego laptopa to przede wszystkim duża i ładnie podświetlana matryca I P S o przekątnej siedemnaście i trzy dziesiąte cala oraz najnowszy procesor Intel Skylake sześćdziesiąt siedem zero zero H Q, który zapewni naprawdę wysoką wydajność w grach. Również funkcje multimedialne są tutaj na bardzo wysokim poziomie, ponieważ mamy świetne głośniki, mamy podświetlaną klawiaturę, no i trzy złącza U S B, w tym dwa złącza U S B trzy jeden generacji pierwszej. Myślę więc, że ten laptop idealnie nadaje się zarówno do gamingu, jak i do zastosowań takich jak przeglądanie internetu, oglądanie filmów, oglądanie zdjęć i tego typu inne sprawy. A jeżeli na przykład będziecie chcieli obrobić zdjęcia, na przykład w Photoshopie, to oczywiście tutaj ten laptop również spełni Wasze wymagania. Aktualną cenę laptopa Lenovo Y siedemset możecie znaleźć klikając w link, który znajduje się w opisie oraz w segmencie kart do góry, klikając w ikonkę i. Natomiast jeżeli ten film Wam się podobał, no to nie zapomnijcie zostawić palca w górę i skomentować go poniżej, co Wy sądzicie ogólnie o graniu na laptopie i czy na przykład posiadacie swojego własnego laptopa albo planujecie zakup nowego. Piszcie nam to wszystko w komentarzach, a ja dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę z tego miejsca, no i do usłyszenia, do zobaczenia kolejnym razem. Na razie, pa pa!